Potworniarka przedstawia. Hej, w dzisiejszym odcinku toaletka dla Operetty. Tada! Wszędzie są nuty, klucze wiolinowe. Lustro jest wykonane z folii. W środku opereta jest napisane, przepraszam. Tutaj czasami używam czerwonego brokatu na niektóre nuty. Klucze wiolinowe. I tak, to jest jej biurko. Tutaj klucze wiolinowe, nuty. Piszę, jest napisane graj, upiorze, graj. Dum, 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 dum. Tak, to jest szafka. Skończył mi się czarny, dlatego to jest czerwony. No bo nie chciałam, żeby, wiecie, czerwona gałka z plasteliny, klucz i nuta. To jest czaszka operety. Też może być toaletka dla upiorów, ale już napisałam, że to opereta, to opereta. Nuty, nuty i też czaszka. Dobra. Piszcie, subskrybujcie, jak wam się podoba i komentujcie. No to pa! La!